Omówimy teraz kolejny ciekawy temat. Pokażemy, jak wykonać pewne podstawowe obliczenia w raporcie. Wiemy już, jak grupować. No i takie grupy teraz mogą nam się przydać, jeśli chcemy wyliczyć, powiedzmy, łączną wartość sprzedaży dla danego roku, albo na przykład chcemy wyliczyć wartość średnią. Otwieramy dokument 6.4 obliczenia w raportach. Mamy tabelę, którą już znamy z poprzedniego rozdziału. Teraz na jej podstawie stworzymy właśnie taki prosty raport. Nas generalnie interesują wyniki sprzedaży dla danego roku, czyli użyjemy tylko trzech pól: rok, miesiąc oraz wartość sprzedaży. Naszą tabelę możemy zamknąć i rozpoczniemy od kreatora raportów, czyli pole rok, pole miesiąc i pole sprzedaż. Tutaj na pewno dodamy poziom grupowania, czyli właśnie rok i mamy dwa elementy podrzędne, konkretne wartości. Pominiemy na razie sortowanie. Układ krokowy, orientacja pionowa, tutaj niczego nie zmieniamy. Możemy kliknąć na przycisku zakończ. No i oczywiście nasz raport otwarty zostanie w widoku podglądu wydruku. Może go teraz zamkniemy. Przejdźmy na chwilkę do widoku układu. Skoro mamy grupy, no to chcielibyśmy teraz wyliczyć średnią wartość albo łączną wartość sprzedaży dla danego roku. Przejdźmy do karty projektowanie, no i mamy takie proste narzędzie o nazwie sumy. Tylko musimy zwrócić uwagę na to, która kolumna w danym momencie jest zaznaczona. Teraz na przykład mamy zaznaczone miesiące, a więc możemy na przykład policzyć rekordy, czyli 12 miesięcy w pierwszym roku, 12 w drugim i na dole mamy sumę dla całego raportu, czyli 24 rekordy. Może usuniemy teraz tą wartość, rozwiniemy listę, odznaczymy. Nas raczej interesują wyniki sprzedaży, czyli zaznaczamy tą kolumnę i możemy wybrać, powiedzmy, polecenie suma. No i mamy sumę sprzedaży dla roku pierwszego, dla roku drugiego, a na dole mamy stopkę całego raportu, czyli jest to oczywiście suma sprzedaży ze wszystkich lat, ze wszystkich grup. I na takiej samej zasadzie możemy zamiast sumy dodać wartość średnią dla każdego roku i średnią wartość dla całego raportu. Może na razie ten element usuniemy i samodzielnie w widoku projektu spróbujemy dodać właśnie takie pole obliczeniowe, czyli wstawimy kontrolkę, która będzie sumowała wyniki sprzedaży z 12 miesięcy. Otwórzmy teraz nasz raport właśnie w widoku projektu. Mamy stopkę dla każdego roku i mamy także stopkę dla całej strony. Może rozpoczniemy od stopki dla roku. Złapmy za tą krawędź i przesuńmy na dół, aby tą stopkę troszkę powiększyć. Tutaj musimy wstawić pole, które będzie wartości sumowało dynamicznie, czyli wstawimy kontrolkę pola tekstowego.
Narysujemy ją tutaj w stopce roku. Jest to kontrolka niepowiązana, ponieważ nie będzie ona dotyczyła rekordów, tylko będzie sumowała wartości ze wszystkich miesięcy. Może najpierw przesuniemy te dwa elementy troszkę na prawo. Najpierw etykietę, potem właściwe pole. Możemy troszkę zmniejszyć szerokość, o, mniej więcej w ten sposób. Kliknijmy tutaj dwukrotnie, zaznaczmy tekst i wprowadźmy słowo suma, następnie dwukropek. Teraz może jeszcze tą etykietę złapmy i przesuńmy do pola. Natomiast tutaj w tym polu chcemy wprowadzić sumę, czyli będziemy musieli skonstruować takie proste wyrażenie. Upewnijmy się, że kontrolka pola tekstowego jest zaznaczona i wybierzmy dane. Interesuje nas źródło formatu. Musimy kliknąć na tym przycisku po stronie prawej. No i mamy konstruktora wyrażeń. Skoro chcemy sumować, to możemy użyć funkcji wbudowanej. Czyli rozwijamy funkcje wbudowane i mamy taką grupę o nazwie agregat SQL. Po prostu podstawowe funkcje agregujące, średnia, wariancja, odchylenie, minimum, maksimum i tak dalej. Nas interesuje funkcja o nazwie suma. Klikamy dwukrotnie, aby ją do tego konstruktora wyrażeń załadować. Wyrażenie, które jest parametrem tej funkcji, to po prostu nazwa pola, które chcemy zsumować. My będziemy sumowali wyniki sprzedaży. Generalnie w tym wypadku mamy prostą strukturę, czyli nazwę możemy wprowadzić ręcznie, tylko pamiętajmy o tym, że nazwy pól zawsze ujmujemy w nawias prostokątny. Jeśli z kolei nie chcemy tego pola wpisywać ręcznie, to możemy rozwinąć zawartość naszej bazy, potem raporty, grupę wszystkie raporty i nasz raport o nazwie sprzedaż. No i stąd właśnie wybieramy pole o nazwie sprzedaż, klikamy na nim dwukrotnie. Czyli taka bardzo prosta funkcja. Suma, sumujemy wszystko to, co znajduje się w polu sprzedaż, tylko będą to dane dla każdego roku, ponieważ umieściliśmy to pole obliczeniowe właśnie w stopce roku. To może teraz spróbujmy uruchomić nasz zmodyfikowany raport. No i rzeczywiście tutaj załadowana została suma. Tylko chcielibyśmy uzyskać identyczne formatowanie, po prostu są to dane walutowe. Powróćmy więc do widoku projektu. Nasze pole jest zaznaczone i wybierzmy format. Rozwijamy pierwszą listę format i po prostu wybieramy opcję format walutowy. Może jeszcze wprowadzimy tutaj kilka drobnych zmian. Zaznaczymy tą stopkę roku, wybierzemy formatowanie, wprowadzimy jakiś delikatny kolor w tle. Może jeszcze zmodyfikujemy wypełnienie tego pola, na przykład w ten sposób. Zwiększymy jeszcze troszkę czytelność tekstu w etykiecie. Zaznaczymy i na przykład wybierzemy tekst w jakimś ciemniejszym odcieniu koloru szarego, czy w kolorze czarnym. To oczywiście nie ma większego znaczenia, dla nas najważniejsza jest właściwa funkcjonalność. Teraz mamy już prawidłowo sformatowane dane. Zauważmy, że jest to suma z roku 2011, Tutaj mamy sumę z roku 2012. Oczywiście nie mamy sumy ze wszystkich dwóch lat, ponieważ musielibyśmy wtedy dodać kolejne pole tego typu do stopki całej strony. Warto pamiętać jednak o tym, że możemy dowolnie wstawiać takie własne kontrolki, własne pola do formularza i oczywiście możemy do nich wprowadzać dane dynamicznie, czyli możemy konstruować różne wyrażenia, możemy wykonywać różnego rodzaju obliczenia.